Jest satelitarny. Uwaga. Właśnie nawiązujemy nić.
Okej.
Kabelkiem.
Nić porozumienia.
I słuchajcie, plotka ma dotrzeć do kapitana w czasie nie dłuższym niż 90 sekund. Za każde przekazane słowo kluczowe otrzymujecie jeden punkt. Antek, teraz wszyscy zakładacie słuchawki, wasza drużyna, oprócz Darka.
Ja również, tak? Ja również?
A Tomasz przeczyta Darkowi naszą historyjkę.
Uwaga!
Wolno, wyraźnie, ze zrozumieniem.
Król August II Mocny znany był ze swojej nadludzkiej siły. Podobno umiał zgnieść gołymi rękami podkowę. Jednak nie to zapewniło mu wielką sławę. Historycy są zgodni. August uzależniony był od seksu. Władca nie brał jeńców, za to z powodzeniem uwodził chłopki, mieszczki, arystokratki i szlachcianki. I choć August uznał tylko 11 potomków, liczbę nieślubnych dzieci władcy szacuje się na ponad 300!
Jadzia, możesz ściągnąć słuchawki.
Ja?
I uwaga, czas, start!
Dobrze, mów do mnie.
Król August II Mocny uzależniony był od seksu, ale wcześniej wiemy o nim to, że on miał nadludzką siłę i potrafił zgnieść podkowę i tak dalej. W związku z tym seksem, od którego był uzależniony podobno, miał 11 potomków prawowitych, uznanych i około 300 nieprawowitych z licznymi, jak się domyślasz, osobami płci przeciwnej. Dziękuję.
Już koniec?
Tak.
Dobra.
Ale tylko do tego ucha mówisz.
Król August Mocny miał problemy z seksem, tak, był bardzo seksualny, miał potężny pociąg, podaż, popyt i miał bardzo wielu, był też potwornie silny, to może mieć związek.
August Mocny?
Zginął podkowy, które były oczywiście, wiesz, jak to podkowy. I teraz tak, miał 11 dzieci prawowitych, a 300 nieprawowitych zupełnie, jakby takich, no po prostu samopas puszczonych.
45 sekund.
Tak, król August Mocny miał bardzo...
Dobra, Antek. Jeszcze nie słyszy. Antek teraz.
Jeszcze raz.
Król August Mocny miał bardzo duży pociąg.
Król August Mocny miał bardzo duży pociąg, miał bardzo duży pociąg.
Król August Mocny miał bardzo duży pociąg.
Król August Mocny.
Seksualny bym powiedziała.
Zginął podkowy.
Seksualny.
Podkowy zginął i miał 11 dzieci miał prawowitych, a 300 miał takich porozrzucanych po różnych jakby sferach działalności swojego życia.
Podkowy. Król August.
Seksualny.
On był bardzo fajny, ten król.
Seksualnych. Słowo seksualny.
Teraz już improwizuję, wiesz, bo nie pamiętam, ale
Ale on był Zygmunt August czy August jaki? Zygmunt Mocny.
Jakiś mocny, a i też bym powiedziała, że jakaś seksualność.
Miał pociąg do...
Użyłabym słowa seksualność.
No dobra, Antek, masz 45 sekund. Czas start.
masz kupę informacji.
Więc był król Zygmunt.
Zygmunt Stary, mocny, on był bardzo mocny ten król, miał bardzo taki pociąg seksualny miał pociąg do kobiet, ale też do nie tylko kobiet. W ogóle lubił ludzi bardzo, całe społeczeństwo tak trzymał, bardzo podkowę taką miał w podkowie.
Lubił łamać, tak.
Lubił łamać podkowę pewną takich stereotypów na różne tematy, wobec czego też bardzo dużo zarabiał dzieci, zarabiał bardzo dużo pieniędzy i dzieci miał bardzo dużo.
Miał 11 prawowitych.
11 miał dzieci, 11 dzieci. Pływał dużo, pływał na Morzu Bałtyckim, ale również w górach, w Tatrach.
I pojawiło mu się więcej tych dzieci wtedy.
Pojawiło się więcej dzieci wtedy, bardzo
No ale
300.
dużo.
słuchaj, pięć słów, całkiem nieźle.
To bardzo dobrze.
No ekstra, super, no.
Całkiem nieźle, ale bardzo dobrze.
Jest dobrze. Ej, zobaczmy, no.
5 słów.
A teraz przeczytam wam całą historię.
Tak.
I to są prawdziwe historie, to co my tutaj czytamy.
Oczywiście.
Uwaga. Król August II Mocny znany był ze swojej nadludzkiej siły. Podobno umiał zgnieść gołymi rękami podkowę. Jednak nie to zapewniło mu wielką sławę. Historycy są zgodni. August uzależniony był od seksu. Władca nie brał jeńców, za to z powodzeniem uwodził chłopki, mieszczki, arystokratki i szlachcianki.
Szlachcianki.
I choć August uznał tylko 11 potomków, liczbę nieślubnych dzieci władcy szacuje się na ponad 300.
Padło 11, padło 300, padło.
Miał tyle siły, to musiał się <laughs> gdzieś wyżyć. 5 punktów dla was.
Ej, słuchajcie!
Dobrze.